Cypek, siemano
O Jezus, siema.
O, witam Dawid.
ziomy, siemano,
Halo.
Ale nie ćwierć, bo cię mam na słuchawkach.
witam serdecznie, mikrocypek, siemano ziomy, siemano, witam
Ale nie ćwierć,
To ścisz go
Siemano, siemano.
bo cię mam na słuchawkach.
troszkę.
Ścisz go sobie, też go
Przygłupie zamiast.
Siema Dawid, siema.
musiałeś ściszyć.
Siemano, siemano, witam.
Dawid, zagrasz? Dawid, zagrasz z mikrocypkiem w szachy?
No?
A masz konto na czeską?
Mam.
To, to któryś z was musi założyć grę.
Ja mogę założyć.
To czekaj, to dajcie mi linka do tej strony jeszcze raz, bo miałem przeinstalowany system Windows dwa, trzy tygodnie temu w Łodzi i nie, i
To z...
Dobra, ej, weź.
tego, i nie mam tej strony.
Dobra, weź mi to wyślij, ja to zrobię. Ja link.
Mikrocypek, zapraszam cię do znajomych na Discordzie, Robert Burneika, powtarzam, Robert Burneika.
Co da-
Dobrze, ja, okej, to pójdę.
Idźcie siłownię ostro, idźcie siłownię ostro popakować, a tam możecie, nawet możecie spotkać ładne dupeczki, steka też zjeść i będzie hardkorowo.
Ale nie blokuj mnie. Nie chowaj. Dobra, dobra. Już? Słyszałeś?
No.
No Nie.
Muszę wypić hydropompa.
Zrobiłeś tego linka?
Dobra, weź mi pomóż ten.
<laughs>
Jak to się robi? Weź mi to ogarnij teraz, kurwa.
Co? Ale, ale to ty chcesz, tak?
Tak, ja robię, bo kurwa, sami tak.
Daj streama, no.
<laughs> Musisz włączyć tam grę i link.
O kurwa, czekaj, bo się popłakałem ze śmiechu.
<laughs> Też nie mogę.
Dobra, dajesz graj, nie? I teraz, no, no, no zostaw to graj, no. No graj, naciśnij.
No.
No i teraz naciśnij graj.
I po prawej masz.
Dajcie mi stronę internetową.
Cicho na razie, co? Jeszcze raz.
No naciśnij to graj. I teraz masz e, graj ze znajomym.
Dam, no.
Niżej. Tak. I utwórz link wyzwania. Niżej. Tak. I teraz e, daję standardowa, dziesięciominutowa i kopiuj link. I wyślij Dawidowi na P W.
Na pewno mi wyślą. Ciebie zaprosiłem cię do znajomych.
Dam, Dawid, wysyłam ci linka, kliknij, kliknij, Dawid.
Robię.
Słyszysz? Dawid, Dawid.
No jestem, wyślij.
Kliknij to.
No kliknąłem, kliknąłem.
Wysłałem ci na P W.
No i teraz muszę konto założyć. Czekaj, zakładam konto.
Teraz? Ja pierdolę.
Przez YouTube się
<laughs>
<laughs>
zalogowałem, przez YouTube. Nazwa użytkownika Dawid Kamil jeden dwa trzy.
Ja pierdolę, ja słuchajcie mnie.
Dawid Kamil jeden dwa trzy mam nazwę.
Siema wariacik, siema.
Okej, już, już!
No to w, w, odpal ten link jeszcze raz.
Gdzie?
Jeszcze raz ten sam link. Tu sobie nazwę tylko
Link hard.
Tak, jeszcze raz ten sam link odpal.
nadaj, nie?
Dlaczego?
Wysłałem ci na P W.
No odpaliłem go, odpaliłem go. O, jestem, jestem, mam, mam cię.
Dobra.
Dawaj, lecimy, lecimy.
Czekaj jeszcze no. Ja zatrzymam pierwszy, tak?
Ja pierwszy, ja pierwszy.
No, zmień, zmień.
Dobra, zaraz cię przeniosę, czekaj. Na razie gramy.
Nie przerzucę, bo nie puszczałem windy i dostaniesz bana na Twitchu. No już ruszyłem cię.
Nie przerzucaj, no.
Jak wygram z mikrocypkiem, wysyła donata za trzydzieści złotych.
Ja nie gram to tak.
Siemanko.
Siema, siema.
Ja nie o tym o nic nie gram.
Cześć.
Yy,
Ulani dołączył, cześć Ulani.
Jak nie?
o nic.
Ja nie jestem Ulani, jestem Ulani.
<laughs> Siema.
Ale ja do Ulaniego mówiłem.
Dobra, cicho, skup się teraz.
No, ustawiłem. Co?
No.
Co mi zrobisz? Co mi zrobisz? Co mi zrobisz, mały?
U. Ty kurwa, jaki zawodnik ci kurwa zabił.
O, ko, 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 kozak mówi, kozak mówi.
Dawaj!
Za niecały tydzień mam walkę na Prime. Podpisałem już umowę z włodarzami Prime'a i mam walkę na Prime.
Dobra, leć już.
Będę walczył z Groźnym Kruszwilem. Podpisałem umowę z zawodnikami Prime'a i tego, na mnie jest trzy do jednego, że wygram z Kruszwilem.
Tak, ty walczysz się. A dawaj!
A to nie, tobie nie lepiej by było walczyć z Patiro? Chyba ta sama kategoria wagowa.
Nie, ja mam, ja mam walkę z Kruszwilem. Chcą mi dać trzy tysiące. trzy tysiące chcą mi dać za walkę.
Nie.
Ej, Klangor.
Trzy tysiące? Aha.
Klangor, zobacz jaki Dawid opening zrobił, kurwa.
<laughs> Równy!
Równy.
<laughs>
Dawid, raz.
Gram, gram, czekaj, muszę to włączyć. O już.
Ty się nie skupiaj teraz. No jak cię.
Dawid, skup się na grze. Musisz skupić się na grze.
Karina jest naprawdę urodziwa. Chcemy spędzić z nią dzisiaj znowu tutaj resztę życia. Wrzuciła na mnie urok czarownica, gdy nie otworzyła swojego pyra.
Teraz ja?
Dawid, a dlaczego oni piszą, że ty będziesz wpłacał na jakieś schronisko?
O kurwa. No bo...
Nie będę?
<laughs> Czemu nie będziesz?
Nie będziesz?
Może będę, może nie.
Czemu?
Zależy od tego, co tego.
Dawaj, kurwa mać.
Już, już, już.
Ale Cypek, nie denerwuj się. Dawid myśli.
Patrz, mogę, mogę ci bić konia, mogę bić ci królówkę albo konia.
<laughs>
Albo królówkę, albo konia ci mogę bić, co wolisz? Pionka czy konia?
Cypek woli tylko jedna.
Okej, królówką biłem.
O! O kurwa, ale cię zrobił Cypek. Ale go jebłeś, kurwa.
Spoko luz, dam radę, dam radę. Nie z takimi się wygrywało.
Chcecie? Dawid, kurczę, i się, i się teraz, teraz.
No dawaj, no ruszę się.
Kurwa.
Nie! Na nic nie...
Coś ty zrobił, Cypek. Ja pierdolę.
Do widzenia.
Zamknij się.
Cypek, czuję, że wyślesz mi tego donata za trzydzieści złotych za to, że wygram.
Ja się o nic nie zgadzam.
Zgadza się, zgadza.
O nic nie gram z tobą.
Grasz.
Nie!
Tak. Albo konia ci
O,
Kto wygra, ro...
biję.
przegrana na...
O.
Kto wygra, robi przedłużonego live.
Masz pozdrowienia od Mikrocypka. To jest taki chłopak niepełnosprawny na wózku. To ma autyzm.
<laughs>
Ja muszę zobaczyć w internecie, kim jest Mikrocypek i tam mówi filmik, mówią, że jest chory na autyzm i bierze leki, cały czas leki. I jest osobą niepełnosprawną i porusza się na wózku inwalidzkim. Współczuję naprawdę, no ja nie chciałbym tak skończyć jak on. Naprawdę nie chciałbym.
No grasz czy nie?
Dawid.
Co on zrobi, co on zrobi?
Dawid, tam czas ucieka.
Skup się!
Pozdrow masz tata pozdrowienia.
Dawid, typek nie ma autyzmu.
Wpisz sobie, kim jest Mikrocypek i tam youtuber mówi, że ma autyzm. I Dawid Jasper też ma autyzm, bo się tak zachowuje.
<laughs>
Ja nie mam autyzmu, co ty pierdolisz teraz, ty?
Ale ten youtuber nagrał filmik, ten, ten sam co mówi na mnie, ten sam co mówi na mnie, kim jest Dawid Jasper. I on nagrał ten filmik.
Co jest?
Ale słuchaj, co ty pierdolisz teraz, kurwa?
Ale się szoty szykują, ja pierdolę.
Ale on powiedział, on powiedział, że jesteś chory na autyzm i powiedział, i
O Jezuniu!
Nie jest!
powiedział, że, i powiedział, że yy, tak samo jest chory na autyzm jak Dawid Jasper, tylko on, tylko Jasper ma upośledzenie w stopniu umiarkowanym, a Mikrocypek ma upośledzenie w stopniu znacznym.
Ja jestem, ja jestem fanem tego duo, nie?
O ja pierdolę. Co się dzieje?
No wy powinniście częściej streamować, nie?
O! Nie, nie, ty... O Jezus.
Dobrze?
Przepona mnie boli.
Powiedz laniak.
O!
Nie, nie, cypek.
A może Dawid jakiś stream I R L z Cypkiem?
O. Patrz. O kurde. O Jezu.
Dawid.
Patrz jak ty chciałem!
<laughs>
Dobra, weź się uspokój, kurwa, bo Klara robi.
Da Dawid, Dawid, jesteś?
Mikrocypek, ty jesteś moim ziomkiem od serduszka. Od serduszka.
No nie, nie bij mnie, kurwa.
<laughs> Chyba mnie wyciszył.
Musimy się spotkać, Mikrocypek. Mój tata pytał się właśnie, kiedy, gdzie ty mieszkasz?
Ja miałem, ja miałem, ej, Dawid, Dawid, mogę ci coś powiedzieć?
No.
Ja miałem, na, ja miałem jechać na Złotą Antosię, a nie jadę.
Nie jedziesz? A spotkamy się?
Nie jadę właśnie.
Ale do ciebie przyjedzie, do ciebie przyjadę, do ciebie przyjadę.
Patrz, patrz, cypek, cypek, a, patrz, patrz, do tym bierzesz, nie? I do samej góry, do samej góry go pociągnij.
Nie podpowiadaj mu!
No. <laughs> I w prawo, i w prawo, i w prawo.
<laughs>
W prawo, w prawo.
Tu? Tu, tu.
W prawo, nie w lewo!
S!
<laughs> No. No i graj dalej sami. Ja ci trochę pomogłem.
Nie, nie podpowiadaj mu do Danielki.
Ale to nie ja, Dawid.
No ale mu podpowiada, stary.
No nie!
No to nie ja, serio.
Dawid, a ty teraz masz streama?
Mam Dawid Jasper, podłoga sześćdziesiąt dziewięć.
Nie. Ko- konikiem, konikiem było.
Kurwa, to ja zgrywałem.
Aha, okej, dzięki.
Konikiem, konikiem. Konikiem. O i teraz nie.
Masz taktycznego konia.
Co, łyso ci, łyso ci, łyso ci. <laughs>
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 Chuj, że,
Ja pierdolę.
No wiesz, wierzą, wierzą, wierzą na tego pionka.
chuj, że, chuj, że to się nic nie dzieje. Nie.
Cicho.
Tam wieżę mu zabierz. <laughs>
O i tego, no.
Tam?
No.
Nie podpowiadaj mu!
To jest tak, ten, ale będę wiedział.
No a Dawid wiesz, że, a Dawid wiesz, że kto przegra, płaci pięćdziesiąt złotych na pieski daje.
Sam tak powiedziałeś, no.
No.
Nie, nie powiedziałem tego.
Gra...
Powiedziałem, że jak gramy, gramy tak, że jak wygram z nim, to on wysyła mi donata trzydzieści złotych, a jak ja, jak ja przegram, to ja mu wysyłam.
Co się pojebało, kurwa?
Aha.
Nie, kurwa.
Nie, na pieski, na pieski, na pieski pieniądze.
Na pieski.
Ile?
Nie.
E, pięć dyszek.
No dobra, zgadzam.
Cypek wie, że mu z- zjedz anty... Y, Hetmanem.
Antychrysta.
A to musisz, Dawid, pokazać na live, jeśli przegrasz, że
Tym?
Hetmanem.
Powiedz ten czy tak?
wpłacasz.
Ej, mikrotypek, ty, ty...
Kliknij, powiedz tak czy nie, tak?
Gram, gram, gram.
Nie.
Hmm?
A, no i w tym, o i to po, po prawej. A, do, a dobra.
Stypian, ty jesteś chyba antychrystem.
<laughs> Co ty mówisz, Dawid?
Antychryst. Tak jak w Outlaście dwójce.
Patrz.
Antychryst.
<clears throat>
Kurwa, no.
Ej, Guzo jest na poczekalni.
No dawaj, ruszaj się, mikrocypek.
Cypek, aj dobra, nie <laughs> odpowiadam.
Ruszaj się, mikrocypek, bo nie mogę czekać.
<laughs> Nie.
Ale pięknie go ściąłem. E, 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 królówką idę, e, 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 e. Królówką idę, zaraz będę Maciusia Plota.
<laughs> Co tu się dzieje? Co tu się dzieje?
E.
Ej, Dawid, Dawid.
Już kaszana, nie podpowiadam.
No jestem, jestem na jego bazie.
Dawid.
I co teraz zrobisz, co mi zrobisz, człowieku? Mo, a nic mi nie zrobisz, nie masz na mnie bata, nie masz na mnie bata. <laughs>
Kurwa, Cypek, wygrałeś to, jak zrobisz dobry ruch. No nie ten akurat.
<laughs> No nie ten.
Ej, Dawid, Dawid.
<laughs>
Dawid, ty lubisz Guzo?
Guzo nie.
Czemu go nie lubisz?
Nie, nie.
No dawaj, ruszaj się, mikrotypek. Nie mam czasu.
Kurwa.
<laughs>
<laughs>
Kurwa.
Bo ci kopa zasada.
O kurde.
Cypek, on ci psy-, on cię psy-, on cię chce psychicznie zniszczyć, nie daj się.
Nie, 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 nie.
Tym?
Ruszaj.
Nie, nie mogę podpowiadać.
Nie możesz, nie możesz.
O, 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 o.
Nawet tylko tak czy nie?
No, nie, nie.
Nie.
Ja pierdolę.
O kurwa, Cypek, no co ty?
<laughs>
<laughs> No nie, tak nie wolno.
Tak nie można.
<laughs>
Kurwa, ja nie wiem co...
Dzień dobry, kochani.
<laughs> Idę siku, bo ja się zaraz leję w gaciory. <laughs>
<laughs> Dobra.
O chuj.
Kurwa, zagram.
Obejrzyj sobie babka w G T A pięć R P, ale ona jest zajebista.
Tak?
Aleluja, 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 aleluja.
A co ma takiego fajnego?
Co ona ma?
Co ona ma takiego fajnego?
Zajebista jest, pisz sobie babka w G T A pięć R P.
Aha, dobra, wpiszę.
No, bo on ma dupę.
Dzięki, Kamil.
Tamte kapela! Nie będę kończył.
Ja pierdolę.
Szybko ci pokonam i już mam, wyślesz mi donata za trzydzieści złotych.
Dobra, cicho tam, nie marudź.
Za trzydzieści złotych wyślesz mi donata trzydzieści złotych. Za to, że przegrałeś.
Dobra, nie marudź.
Nie, na pieski, na pieski będzie kaska.
Nie na pieski, donata trzydzieści złotych wysyła. Zmienię zdanie.
Nie, chyba, chyba ci porąbało, nie?
Mogę.
Nie zgadzam się.
trzydzieści złotych mi wysyłasz, jak wygram.
Bo chyba ci kurwa zrobię.
Jeśli nie zrobisz tego, to zhajtuję ci tak w internecie, że nikt cię już nie będzie oglądał.
<laughs>
Nie strasz, nie strasz, bo się zesrasz.
<laughs>
Zhajtuję cię tak na internecie i powiem, że oszukałeś osobę chorą i niepełnosprawną na milion
Kurwa.
Nie strasz, nie strasz, bo się zesrasz.
złotych.
Co to jest za starcie tytanów, nie?
O kurwa.
Trzy minuty, trzy minuty zostały, ja mam
To jakieś Kongo tu się dzieje.
Co tu się dzieje?
milion.
Ach, to który z was kłamie w takim wypadku?
<laughs> Dobra, nie, to nie kaszę.
Jest jeden na jednego. Bój się kolego.
O, jak jeden na jednego, dwa na jednego.
<laughs> To jest dwa na jeden przecież.
A dwa na jeden, przepraszam, pomyłka moja. A ten Pokémon poszedł po nocce, po nocy, po nocnik czy wraca?
<laughs> Pokémon.
O Jezu, nie.
On, on, chyba, on chyba ma problemy z utrzymaniem pęcherza, moczu na pęcherzu, dlatego się sika w nocy.
Nie bądź tam.
Z prostatą, z prostatą.
Sika się w nocy. Z prostatą sika w nocy.
O Jezus.
<laughs> Ja.
Pozdrawiam, pozdrawiam cię, Kacper Semik.
Kichal jest na poczekalni.
Nie, nie, nie przerzucaj, bo oni będą puszczali windy i, i wysyłali pornografię. Nie wysyłaj, nie przerzucajcie, kurwa, na Discordzie.
Dobra, dawaj.
Ja nie mam takich permisji do przerzucania.
Piotr Łukawski.
Monster kill, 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 kill.
Trzy złote. Mama dalej w bojlerze i czy Ryszard zapina bojler?
<laughs>
O, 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 ujćka.
Czy będziecie z rogu do rogu biegać?
Łyczka! Łyczka!
Czekam na mikrocypka, mam dwie minuty, żeby się ruszyć.
Da- Dawid, a zrobisz ujćkap?
Ojczka! Ojczka!
Ujćkap.
No tylko dajcie mu się skupić, kurwa.
No to szybciej się skupiaj.
Kurwa mać. I Q mi uciekł.
Bo I Q ci, mikrocypek, bo I Q ci ucieknie.
<laughs> Nie są.
I Q.
Dobra, weź, skup się, kurwa mać.
Skup się na to swoim I Q. Minus zero.
A może Dawid, a może Dawid tobie trzeba zrobić test na I Q?
Ty, ej.
Dawid,
No już.
Niech ktoś wyśle kuźwa tą partię do Xtententaciona, niech kuźwa ją oceni.
jedziesz?
O Jezu.
Kichal będzie to szotował.
<laughs>
Kichal to będzie szotował. Na Kichala Kichal będzie i
Do, dosłownie. Dosłownie, Kelly.
Kichal, naj...
kotek z Discorda. Kotek z, z, z YouTube będzie taki tego. Będzie to na pewno z, robił shota z tego.
Kichal najlepsze szoty robi, co prawda, Dawid?
Tak, kotek Discorda, czy co ty robi? Zapraszam na jego kanał YouTube. Kotek Discorda.
Dawid, szybko, szybko, szybko. Ja się trochę z nim pobawię, tak.
Ja pierdzielę, co tu się dzieje? Ej, ale bez takich słów. <laughs>
Kurwa, oni się w ganianego bawią, ja pierdolę.
To jest na czas, to jest gra na czas.
Ech, Psychical damage, kuźwa, tu trwa.
O jest, czekaj.
No i ten kurwa odjebał teraz. Jaki kurwa panienko.
No, dawaj.
C P, kurwa, czas ci się kończy.
No rozegraj to, błagam, kurde. Nie!
Remis! Remis!
Wygrałem! Wygrałem!
No jak wygrałeś remis?
Wygrałem!
Jest remis, stary! Remis! Remis!
<laughs>
Nie był remis, wygrałem!
Nie!
No remis
Jest
Remis,
ma Dawid
remis!
remis!
Nie ma remisu, ja wygrałem jedną rundę.
napisany. Ja...
Remis jest!
Jeszcze raz?
Remis jest!
Remis jest, remis jest.
Ty mi się nie pisze, że jest remis, jest jedna, wygrałem to, wygrałem to.
Nie, kuj, to się nie
Co to się stało?
Remis!
stało,
Kurwa,
Teraz, teraz
nie?
mówię, że remis, remis, ty!
mikrocypek wysyła donata, teraz mi mikrocypek wysyła donata za trzydzieści złotych.
Nie, ja się nie zgadzam, kurwa, stary.
Ale jest remis, Dawid, nie ma wygranego i
Nie no, Dawid, remis jest.
Nie ma
Nikt nie wygrał.
przegranego, jest remis.
remisu, nie ma remisu w szachach.
No i, no, a, no jak? A co jest napisane?
No to rewanż! No to rewanż!
A co jest napisane?
Nie ma rewanżu, wygrałem.
Rewanż, dawaj rewanż!
Rewanż, rewanż!
Rewanż.
Podwajamy stawkę.
Dawaj rewanż.
Teraz sto złotych.
Cześć, Jaśmina.
Hejka.
Nie ma
Elo, elo.
Cześć, no.
Jasmina, bo już mnie denerwuje.
Elo.
Kto cię denerwuje?
Cześć, koleżanko.
Oho.
Cześć, Dawid.
Już jest shot za granie roku.
Zaczęło się. <laughs>
Koleżanko, jak masz na imię?
Nieważne.
No powiedz, cicho, cicho, powiedz, powiedz koleżanko.
Dawid,
Jak masz na imię, koleżanko?
Dawid, serio? Obserwujesz mnie na Instagramie i mi wysyłasz ciągle wiadomości, żebym na live'y w, to, w twoje wbijała.
No po, ale powiedz mi, powiedz mi, jak masz na imię, bo zapomniałem.
Serio nie pamiętam?
Ona jest moją moderatorką, nie twoją.
Ci, ci, zapom zapomniałem, przypomnij, proszę cię.
Zapomniałem. Zapomniałeś? Dobrze, nie ma problemu. Jasmina.
Jak?
O, popłakałem się.
Jaśmina.
Jasmina?
Tak.
Jasmina to jest.
Tak.
Jasmina, ile masz lat?
<laughs> Zaczęło się.
Ja pikole.
Co ty, co tak pytasz?
Ona chyba nie ma osiemnastu.
No pytam się z ciekawości, ile masz lat? Ile masz lat, Jasmina?
Oś,
Ona jest dla ciebie za młoda. I dla mnie też.
osie, osiemnaście mam, Dawid.
osiemnaście? A jaki rocznik?
Jak samochód.
<laughs>
Jaki masz rocznik? Jaki rocznik, Jasmina?
Czemu mnie tak przesłuchujesz, Dawid?
No po, po, powiedz mi tylko na pytanie, ile, jaki rocznik, proszę cię.
Sama tu przyszłaś.
Możesz odpowiedzieć, Jasmina, proszę cię.
<laughs>
To pilne.
Halo. Jasmina. Jasmina, odpowiedz, proszę cię.
Musiała odejść od komputera, Dawid.
Już, już.
O, już jest.
Jasmina, jaki rocznik twojego urodzenia?
dwa tysiące sześć.
Serio?
Serio.
A jesteś dziewicą?
Dobra, ja...
<laughs>
Mm, o kurwa.
Nie wolno, Dawid, tak, tak nie wolno, to jest
Ej, przepraszam, przepraszam,
Dobry.
nieeleganckie. To nieeleganckie.
przepraszam.
O Jezus.
A, to co?
Nie wolno tak mówić, to kobieta jest.
<clears throat> Dawid, rewanż w
Ale
Dawid.
szachy chyba, co?
nie ma
Dawaj
Jak ty sobie to, Dawid,
rewanżu, trzy
rewanż.
wyobrażasz?
idioty wysyła mi, trzy idioty wysyła.
Nie
No.
Ale nie, pod, podwojenie
wytrzymasz.
Wysyłaj, bo przegrałeś, przegrałeś szachy.
stawki.
No nie przegrał, no remis był, nie, żaden z
No remis jest, Dawid!
Kurwa, remis był.
was nie wygrał.
Nie ma remisu, więc ja wygrałem szachy.
<laughs>
No i widzisz.
No nie, wy, <laughs> nie
Co? Co?
Dobra, ja się rozłączam, kurwa, nie był.
wygrałeś ty.
Się nie da.
Nie, zostań.
Dobra, spierdala. Jest spierdala. Kochani widzowie, Mikrocypek oszukał osobę chorą i niepełnosprawną na pięćdziesiąt złotych. Wygrałem z nim w szachy. Jak to widzieliście na moim live'ie. Widzieliście tą sytuację. Kochani widzowie, mi... Kochani widzowie, Mikrocypek oszukał osobę chorą i niepełnosprawną na pięćdziesiąt złotych. Wygrałem z nim w szachy i byłem mistrzem w szachach. I miał mi wysłać pięćdziesiąt złotych donate za to, że przegrał w szachy i tego nie zrobił. I jest jebanym oszukańcem.
Kochani widzowie, Mikrocypek oszukał osoby chorą i niepełnosprawną na pięćdziesiąt złotych. Wygrałem z nim w szachy i bym mistrzem w szachach i miał mi wysłać pięćdziesiąt złotych donate.
I ja mu powiedziałem, że jak przegra w szachy, to musi mi wysłać pięćdziesiąt złotych donate. A tego nie zrobił.
Ja mu powiedziałem, że jak przegra w szachy, to musi mi wysłać pięćdziesiąt złotych donate, a tego nie zrobił. Kochani widzowie, Mikrocypek oszukał osoby chorą i niepełnosprawną na pięćdziesiąt złotych. Ja mu powiedziałem, że jak przegra w szachy, to musi mi wysłać pięćdziesiąt złotych donate, a tego nie zrobił.